Hej, witajcie w teście cieni z Pierre Rene i na wstępie taka informacja. Ja te cienie już troszeczkę znam, dlatego że miałam ich jakby starą wersję. Nie wiem, starą wersję, edycję, nazywajcie to jak chcecie. Ta stara wersja cieni wyglądała tak. Może ja zrobię zbliżenie, żebyście lepiej je mogli obejrzeć. O, one wyglądały tak, były w takich grubszych plastikowych pudełeczkach i tutaj w tym wieczku, już Wam pokazuję, kryła się taka pacynka. To jest stara wersja, natomiast jeśli chodzi o te nowe, one mają troszeczkę inne opakowania, bo to są takie zwykłe plastikowe puzderka z taką otwieraną klapką. O, coś takiego. Makijaż, który mam na sobie, wykonałam i jednymi, i drugimi. Użyłam ośmiu kolorów, po prostu żeby jak największą ilość przetestować. I może zrobimy tak, pokażę Wam swatche poszczególnych, i tych nowych, i tych starych. Dlaczego? Bo mimo że te, te starsze są w innych opakowaniach, to generalnie kolory są chyba dostępne, tylko po prostu jakby, wiecie, no opakowania się zmieniły i tyle. Więc zrobię Wam swatche tych wszystkich cieni, których użyłam. Potem będzie makijaż, no i widzimy się wieczorem, żeby zobaczyć, jak one przeszły test. Zostawię może kamerę na takim zbliżeniu, żebyście lepiej te swatche widzieli, no po prostu. Zaczniemy od tych nowych, od najjaśniejszego z tych nowych i ten najjaśniejszy nazywa się Dune. Tak wygląda na swatchu. W ogóle te cienie są bardzo intensywnie napigmentowane, bardzo błyszczące, czyli jeśli lubicie cienie matowe, to na pewno nie dla Was. Czyli to był ten najjaśniejszy z tych nowych Dune. Kolejny cień to jest taka jasna kawka, taki chłodny odcień i nazywa się Soft Espresso. To jest kolor idealny na załamanie. Troszeczkę jednak oddaliłam kamerę, bo to było nie, nie za fajnie widać te wszystkie swatche, a chcę, żebyście widzieli jak najwięcej. Ale jeszcze odnośnie tego cienia. On nie jest matowy, myślę, że to widać, jest raczej taki satynowy. I następny. Następny nazywa się Mimi. Aha, i jeszcze jedna rzecz, o której nie wspomniałam, a może ktoś z Was o tym nie wie. Marka Pierre Rene jest dostępna w drogeriach Natura, no przynajmniej ja ją tam kupuję. I jeden taki cień to jest cena dwanaście dziewięćdziesiąt mniej więcej. Ale na Pierre Rene bardzo często w drogerii Natura są takie promocje, wiecie, typu minus czterdzieści nawet, więc wiecie, od dwunastu złotych odjąć czterdzieści procent, więc takie cienie są bardzo taniutkie, a są naprawdę fajne. Ok, robimy swatch tego. Zobaczcie. Przepiękne są te cienie. No przynajmniej jeśli jesteście srokami, tak jak ja, i lubicie cienie błyszczące, to myślę, że będziecie nimi zachwycone, czy też zachwyceni. I ostatni spośród tych nowych nazywa się Mysterious. I to jest taki fajny, przybrudzony fiolet, taka troszeczkę śliwka, też oczywiście taka metaliczna, błyszcząca.
Słuchajcie, chyba nie trzeba nic mówić o pigmentacji tych cieni. Śliczne są moim zdaniem. I jeszcze zrobię Wam swatche tych starych odcieni. To znaczy, tak jak mówię, same cienie, same kolory chyba są cały czas dostępne, natomiast ja mam jeszcze w tych starych opakowaniach jakby. Użyłam w makijażu takiego białego, on nazywa się White Porcelain, jeśli dobrze mówię, tak, to jest White Porcelain. No, tak wygląda ten biały. Kolejny taki turkusik to jest Treasure Island. Mm, przepiękny jest. Ja się tak zachwycam, bo wiecie, że ja lubię cienie błyszczące. One są jeszcze w taki fajny sposób napigmentowane, że jak się nakłada pędzlem na powiekę i rozciera się cień, to one jakby nie wytracają tego takiego swojego połysku, tylko błyszczą się cały czas tak samo intensywnie. Bardzo mi się to w nich podoba. Kolejny nazywa się Deep Purple. I Deep Purple wygląda tak. No czy nie piękne? I ostatni, którego użyłam w makijażu, ten nazywa się Electric Blue. I jeśli chodzi o taką wstępną prezentację, swatche, takie wiecie, oględziny cieni, to by było na tyle. Teraz zapraszam Was na makijaż. Na powiekach mam już bazę. Zmatowiłam ją też takim cielistym cieniem z Essence. No i może teraz na załamanie polecimy z tym Soft Espresso, dobrze pamiętam, tak, czyli z taką jasną kawką. Mhm, to jest bardzo fajny cień na załamanie. Ja już w ogóle poza kamerą na twarz nałożyłam sobie bazę, podkład, troszeczkę przypudrowałam, żeby się tak nie świecić, więc tak wstępnie twarz mam też ogarniętą. Na razie to załamanie zostawimy, ja to oczywiście jeszcze potem rozetrę, jeszcze dodam jakiegoś koloru, ale chciałam na zewnętrzny kącik najpierw nałożyć ten taki ciemny fiolet, czyli Mysterious. Biorę sobie jakąś y, kuleczkę, no i próbujemy z tym. Bardzo fajnie są te cienie napigmentowane, ale to już widzieliście. Mają też fajną konsystencję, taką nie sypką, tylko taką troszeczkę klejliwą, taką gumowatą, coś jak, jak cienie ze Sleeka. Troszkę może na dół podjadę. Dodam troszeczkę tego niebieskiego, czyli, czyli Electric Blue.
W sumie pomieszamy tę starą edycję z nową edycją, yy, dlatego że po pierwsze, yy, chciałabym zobaczyć, jak się łączą te stare z nowymi. Myślę, że jeśli jesteście posiadaczkami tego starego wydania, to też Was to interesuje, czy one się razem będą ładnie łączyły, wiecie, czy się nie, nie pokruszą, nie porobią się z nich jakieś plamy kolorystyczne. A po drugie dlatego, że chcę użyć jak największej ilości kolorów. I dosyć intensywny nam ten makijaż wyjdzie, ale na środek powieki ruchomej nałożymy ten Mimi. Bardzo pięknie się te cienie błyszczą. Jeśli lubicie cienie matowe, to te nie są dla Was. Połączę trochę z tym granatem. Zobaczcie, bardzo ładnie się ze sobą łączą, nie ma żadnego problemu. W sensie ta stara edycja z nowymi cieniami. Może jeszcze trochę tego granatu tu w róg dodam, bo tak mi jakoś... Na razie wewnętrzny kącik zostawiamy. Na dolną powiekę nałożę jakoś te, jakoś się tak fajnie połączymy. I tutaj nałożę ten ciemny fiolet. Znaczy ciemny, no taki fiolet, fiolet, deep purple, tak? Nazywa się deep purple. Mm. I dokładamy jeszcze ten turkusik, czyli Treasure Island. Zaraz jakimś innym czystym pędzelkiem te dwa kolory rozetrę, żeby one nam się tak ładnie połączyły. I czyściutkim pędzelkiem rozcieram. Tutaj na tę część wewnętrzną powieki górnej nałożę ten taki jasno-złoty, czyli Dune. A na wewnętrzny kącik nałożę ten biały, czyli po prostu White Porcelain. Troszeczkę może jeszcze tu zjadę, o, na ten turkus. Jeszcze wrócę do załamania i troszeczkę dołożę tego ciemnego kawowego i tutaj powyżej go rozetrę. A w ogóle to słuchajcie, jeśli słyszycie takie cichutkie buczenie, takie mruczenie w tle, to to jest moja wina, przepraszam. Włączyłam na troszkę farelkę, bo jest mi okropnie zimno, jestem strasznym zmarzluchem i jak jest, wiecie, tak minus dziesięć na dworze, no dzisiaj to może z minus, nie wiem, siedem, osiem, może minus dziesięć nie ma, ale mimo wszystko ja strasznie marznę i zawsze się tak dogrzewam jakimś piecykiem albo czymś takim. I jeszcze by mi się przydało coś jasnego pod łuk brwiowy, ale wśród tych cieni Pierre Rene za bardzo czegoś takiego nie ma. To weźmiemy tą paletkę z Wibo Neutrals i po prostu rozjaśnię tym białym kolorem. Cienie mamy nałożone, także cieniowa robota skończona. Wykończę makijaż poza kamerą i za chwilę Wam się jeszcze pokażę.
Makijaż dokończyłam, wyszedł taki intensywny, ale wiecie, że ja taki lubię, więc jakby nie mam oporów, żeby wyjść normalnie rano z domu. Yy, widzimy się wieczorem, żeby sprawdzić, jak te cienie się zachowają. Tak jak Wam nadmieniałam, ja mniej więcej je znam, no bo jakby miałam tę starą wersję, a te nowe i pod względem konsystencji, napigmentowania, sposobu nakładania się, generalnie są takie same, więc myślę, że tam różnicy między nimi nie ma. No ale zobaczymy się wieczorem i sprawdzimy, jak się zachowają. Na razie. Hej, no i witajcie wieczorkiem. Zrobię zbliżenie, żebyście widzieli dokładnie, jak te cienie się zachowały. I całość przedstawia się, zobaczcie, tak. Od razu Wam powiem, że moim zdaniem cienie są super. No bo tak, nic się nie osypało. Zresztą nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę w makijażu, ale już jak robiłam makijaż, to nawet te ciemne kolory też się nie osypywały. Więc po pierwsze, nie osypują się, po drugie, yy, bardzo ładnie się ze sobą łączą, ale to było widać w czasie właśnie wykonywania makijażu. Po trzecie, zobaczcie, kolory dalej są, no bo tak, tu jest ten taki fioletowy, ten turkus widać, tu ten jaśniutki, może tutaj te dwa kolory, bo na centralną część powieki i tutaj na wewnętrzną stronę były nałożone dwa inne kolory. Taki jaśniejszy chyba Dune on się nazywał, już patrzę, już Wam mówię. Tak, ten jasny i ten, te dwa. I one się może troszeczkę z sobą wymieszały, nie bardzo widać między nimi różnicę, ale dalej już na przykład ten niebieski widać i tutaj ten fiolet taki, on się nazywał chyba Mysterious. Mhm. Też widać, więc generalnie nie robi się, wiecie, jedna szara plama, tylko kolory się trzymają. Poza tym zwróćcie uwagę, że nie powłaziły w żadne załamania. Siedzą tak, jak powinny siedzieć, nigdzie się tam, wiecie, nie zebrały, nie zbryliły. Nawet tutaj na dole, jak mam takie tu zmarszczki mimiczne przy oczach, nie wiem, czy to będzie widać, to jakby te cienie tak równą taflą siedzą w tym miejscu, wiecie, nie pozbierały się w załamaniach, także to nie wygląda tak nieestetycznie, tylko jest ok. Także cienie spisały się y, moim zdaniem super. Myślę, że na te parę godzin noszenia to naprawdę są ok. Yy, I tak jak wspominałam, ja już kilka z nich miałam, natomiast te nowe dokupiłam specjalnie do filmu, ale w zasadzie między nimi różnicy nie ma. Tak? Także czy chcecie sobie dokupić te nowe, czy jakby wzbogacić swoją kolekcję o te nowe, to one nie są jakoś gorsze, czy jakieś inne niż, te, niż ta stara wersja. Są tak samo dobre, tak samo się trzymają. No tak jak widać, myślę, że tutaj nie ma co wybrzydzać. Chciałabym tylko podkreślić jeszcze jedną rzecz, że ja się tymi cieniami zachwycam, bo to są cienie błyszczące, intensywnie napigmentowane. Tak jak Wam mówiłam, ten blask na oku widać, zresztą widać go do tej pory. Więc jeśli lubicie maty albo bardziej takie stonowane, takie spokojne makijaże, to to nie są cienie dla Was. Tak naprawdę najspokojniejszy kolor, taki, wiecie, niebłyszczący, nie rzucający się w oczy, to był ten z tych nowych, który nazywał się chyba coś tam espresso, soft espresso, taki, taki delikatny brązik, którego użyłam na załamanie. To był najspokojniejszy cień, ale on również nie jest matowy, jest raczej taki delikatnie satynowy. No i to by było tyle w dzisiejszym teście. Mam nadzieję, że do tych cieni się przekonaliście, jeśli się nad nimi zastanawialiście oczywiście. Mam nadzieję, że test Wam się przyda i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie i do zobaczenia.